Zjedzą nas, jak będziemy pytać o to.
Ciężka jest praca wolontariuszy, a jak reagują ludzie w ogóle?
Jak reagują? Bardzo różnie. Jedni się spieszą, a inni bardzo chętnie słuchają. Mało tego, dużo ludzi wie, o co chodzi. Dużo ludzi kojarzy, co to jest za organizacja Amnesty International. Są zainteresowani. Często dostają od nas taką ulotkę, na której wypisałyśmy, do kiedy i gdzie jesteśmy. Tutaj jest błędna informacja. W teatrze siedzimy do dwudziestej. Mówią, że przyjdą później, bo teraz się spieszą. Liczymy na to, że faktycznie dotrzymają słowa.
Przepraszam. Można? Cześć, jestem wolontariuszką Amnesty International. Jest taka akcja, dziewiąty maraton pisania listów. Chodzi o to, żeby pójść do teatru, napisać list, podpisać się z imieniem i nazwiskiem i to jest y, list o łamanie praw człowieka. Poszedłbyś?
Ale kiedy?
Y, Teraz. Mogę się zaprowadzić. To chodzi o to, masz tam taki katalog, wybierasz sobie, ko- po prostu o kim chcesz pisać. Masz, żeby, się, żeby nie było różnych problemów, to masz po prostu napisane, musisz to przepisać i się podpisać. Do teatru, to chodź.
Dzień dobry. Przepraszam, spieszycie się bardzo. Słuchajcie, Amnesty International, e, dziewiąty maraton pisania listów. Kojarzycie tę organizację? Ona walczy o prawa ludzi na całym świecie. W tej chwili możecie podejść do teatru, usiąść, zapoznać się z konkretnymi przypadkami i napisać list w obronie jakiegoś człowieka, bądź nawet grupy ludzi. W każdym razie niewiele was to kosztuje. Chwilę czasu.
Do której godziny to trwa?
Dzisiaj w teatrze jesteśmy do godziny dwudziestej, inaczej niż na tej rozpisce. Od osiemnastej do dwunastej jutro w niedzielę jesteśmy w Czterech Różach. W każdej chwili możecie podejść i napisać list. Słuchajcie, w zeszłym roku było trzydzieści pięć krajów. Masa listów trafiła na ręce decydentów i to faktycznie przynosiło efekty. Co trzecia osoba jest, dzięki temu poprawia się jej bytowanie. Nawet jeżeli nie zostaje ułaskawiona, to zupełnie inaczej traktują ją strażnicy więzienni chociażby. Z ogromnym szacunkiem i naprawdę warto.
Hmm?
W tej chwili możecie powiedzieć. A to będzie na stronie dzisiaj? Żeby ludzi zapraszać?
<laughs> Będzie, <laughs> będzie, zapraszaj.
Nie, bo, bo... Ja bym chciała gwiazdkę z nieba. Chciałabym też się wybyczyć gdzieś na jakiejś plaży, wymoczyć tyłek w ciepłym morzu. Chciałabym, czego ja bym nie chciała? Co ja bym nie chciała dostać na święta? Ale są tacy ludzie, którzy marzą tylko o tym, żeby być wolni, żeby móc decydować o sobie. Dla nas to takie banalne, oczywiste. Pozwólmy spełnić ich marzenia. Przyjdźcie i napiszcie list w ich obronie. To naprawdę działa.